Szanowne Państwo, trzy kultowe listy ze złotego okresu starej szkolnej, rok 2017. Wszystkie trzy epistoły czyta pani dr Monika Diamentowska. Tutaj w pierwszej części przedstawiam rys historyczny każdego z nich, a w części drugiej same listy. List Andrzeja Popiołka z lata 2017 roku. Jak pamiętamy, ten epistoł wszedł praktycznie z buta w annały najlepszych listów z całego okresu trwania szkolnej i pomimo iż trafił on z donosikiem na trójkę, to nie wywołał długotrwałych reperkusji i skończyło się tylko na jednym filmie, a sam autor, legendarny Alojzy Popiołek, no po dziś dzień udziela się na YouTube. List z krematorium był już w okresie PRL-u, głównie w latach 80., swego rodzaju memem, trollingiem. Pisany na maszynie, opatrzony pieczątkami, w nieco odmiennych wariantach pojawiał się w przeróżnych zakładach pracy, biurach, fabrykach czy PGR-ach. Pomimo różnic w tekście zawsze dominował wątek wezwania danego delikwenta, zwykle nie wylewającego za kołnierz pijaka, do stawienia się z określonym sprzętem w krematorium celem spopielenia go. Od postanowienia nie można było się odwołać. Genialny w swojej prostocie kwit powrócił w lecie 2017 roku w formie listu od Alojzego Popiołka na Szkolną 17. Adresatem był Kononowicz. I kim jest ów Alojzy Popiołek? To Don Intrus z kanału Don Intrus Carter Lee Original, wieloletni widz US17, niegdyś akuratny antybobolak i fan starej, nieskażonej gumą szkolnej. Aktywny po dziś dzień na przeróżnych lajtach, ostatnio widziałem go u Barneya na przykład. W opisie link do jego kanału i czytania tego niezapomnianego wezwania przez samo fekalne Yeti, nagranego przez jeszcze wtedy nieopierzonego Majora. Kolejny klasyk klasyków trollingu listowego w historii uniwersum Kononowicza, epistoła prezesa do spraw propagancji B. Kochołka. Podobnie jak list od mecenasa z Piaseczna, również i tu mamy silny wątek wychwalania Lalusia i napiętnowania obżarstwa kakaowego Raptora. Autor listu po dziś dzień jest nieznany, chociaż zauważyłem przez lata, że kilku widzów Szkolnej 17 przyznawało się do autorstwa, no jednak nie jestem w stanie tego potwierdzić. Film z czytaniem listu jest ciekawy, bo widać niesamowitą chwiejność psychiczną kandydata na kandydata na filmie. Od początkowego orędzia męża stanu przez srogi agresor i bębeński lament, a koniec końców psychotyczny śmiech i radość przez łzy. Kawał dobrego trollingu z wiosny 2017 roku. Trzeci klasyk klasyków listowego trollingu w historii uniwersum Kononowicza, debiut oryginalnego mecenasa z Piaseczna, który to po raz pierwszy i jak wiemy nie ostatni doprowadził Kiernoza do potężnej knurii furii. Tu w niezapomnianej czarnej bluzie Karbon Zabudów na filmie kręconym przez Szocha.
Epistoła wywołała pierwszą aferę widzowską i poniżenie dla Piaseczna. List spisany ręcznie na trzech połówkach, jak to ujął El Defecatore swego czasu, dorzucony był do jednej z pierwszych paczek mecenasa na przełomie zimy, wiosny 2017 roku. Przechwycony przez Kiernoza list całkowicie spontanicznie striggerował mlecznego golema. Powodem tego był fakt, że wychwalał strusia i łajał grubasa za nadmierne obżarstwo i owalny bęben. Dodatkowo owalna małżonka była zazdrosna o niejaką Gosię. W paczce znajdowało się opakowanie parówek czy też kabanosów o nazwie żarłaki. Kiernos chciał się odgryźć bandycie z Piaseczna, nazywając go ni bębenem i ni żarłakiem, czyli chudzielcem i niejadkiem, bowiem przypomnę, że ni to jest zaprzeczenie, to jest nie. W liście przewija się również pierwsza oryginalna czarna szprycha, Joanna, która już kilka miesięcy później nie chciała mieć kontaktu z Lalusiem ze względu na perwersyjne wyznania telefoniczne tegoż. Tutaj zadziałał na pewno czynnik chaosu w sposób podobny do trollingu nieznanego z piciem farby i żarciem asfaltu.
Wojewódzki Zarząd Pieców Krematorycznych, Lublin, ulica Nieboszczyków 70. Wezwanie. W związku z tym, że obywatel Krzysztof Kononowicz osiągnął już odpowiedni wiek i wypił wystarczającą ilość alkoholu przypadającą na notorycznego pijaka, zgodnie z polską normą PN-93/A-18011 i stał się zbyteczny dla społeczeństwa i uciążliwy dla otoczenia, w myśl ustawy 167/10 Prezesa Rady Ministrów z dnia 28 stycznia 2001 roku, zamieszczonej w Dzienniku Ustaw nr 27836, obywatel winien zgłosić się osobiście w tutejszym krematorium w ciągu 7 dni od daty niniejszego wezwania przy piecu nr 4 celem poddania się sproszkowaniu. Spożycie alkoholu i innych substancji wybuchowych przed spaleniem surowo wzbronione. Zabrania się wydawania nieprzyjemnych odgłosów aż do całkowitego zakończenia obróbki termicznej. Obywatel winien zabrać ze sobą dowód osobisty, wiązkę suchego chrustu, koks lub inny materiał palny w ilości pół kilograma na 1 kg masy ciała, pojemnik na popiół, pudełko po landrynkach, 5000 na koszty manipulacyjne. Przed przybyciem należy umyć nogi, zostawić w domu protezę zębową, pożegnać się z kolegami pijakami. Możliwość odwołania od niniejszego wezwania nie istnieje. Sprawę należy traktować poważnie i z pełną świadomością konsekwencji, które zostaną zastosowane wobec obywatela w przypadku spóźnienia lub zignorowania wyżej wymienionego wezwania. Dyrektor Krematorium i Fabryki Nawozów Sztucznych Alojzy Popiołek, Lublin, dnia 23 czerwca 2017 roku.
Powiadomienie. W imieniu prezesa Głównego Urzędu do Spraw Propagancji pragnę podziękować panu Wojciechowi majorowi S. Borodo za przekazywanie nam poufnych informacji na temat nielegalnej działalności Krzysztofa K. Borodo. Dziękujemy, panie Wojciechu, za donoszenie na wyżej wymienionego człowieka i planujemy w związku z tym przyznać panu odznaczenie za zasługi dla kraju oraz dla całej propagancji. Pisał pan do nas, że Krzysztof K. Borodo jest pasożytem bożym i cały czas żre. Jeżeli te doniesienia się potwierdzą, zostanie on stosownie ukarany i zamknięty do więzienia. Wspomniał pan także, że Krzysztof K. Borodo jest darmozjadem i zawadza bębenem o słupy wysokiego napięcia. Nasz urząd nie może dłużej tolerować takiego zachowania. Będziemy z całą stanowczością tępić żarłactwo i bębeństwo. Jeszcze raz dziękuję panu majorowi i liczymy na dalszą współpracę. Mamy nadzieję, że będzie pan nadal donosił o wszystkim, co robi ten pękaty gbur, jak go pan nazwał Shrek. Shrek niedługo pójdzie siedzieć, a pan otrzyma medal za zasługi. Panie Wojciechu, proszę zgłosić się do naszego oddziału w celu złożenia zeznań przeciwko Krzysztofowi Shrekowi K. Borodo od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 16. Wręczymy panu od razu odznaczenie. Z wyrazami szacunku B. Kochołek, naczelnik Urzędu do Spraw Propagancji. Drogi majorze, z tej strony mecenas. To paczka dla pana i dla Shreka, a nie tylko dla Shreka. Pozdrawia pana cała Warszawa i namiętna Gosia, której aż się cipka spociła na myśl o pańskim żądle bożym. Nie miałem kiedyś zrobić zakupów, ale obiecuję wysłać więcej darów dla pana. Jest pan idolem całej Warszawy. Pozdrowienia dla Marka K., Joanny Eł i wszystkich bożych dziur. PS. Shrek niech tyle nie żre, bo mu bęben wypierdoli w powietrze. Pa, pa!